Było szaro i zimno. Wiatr smagał twarze niczym niewidzialne brzytwy, a ciężkie niebo zdawało się zapowiadać, że nic dobrego nie wydarzy się dziś w tym sądzie. Powoli podeszłam do wejścia, tuląc do piersi podniszczoną skórzaną teczkę, w której zamknęłam wszystkie swoje nadzieje. Każdy mój krok rozbrzmiewał echem na zimnym marmurze korytarza, jakby moje własne stopy ogłaszały wyrok jeszcze przed sędzią. Sala rozpraw była prawie pełna. Zwykli ludzie zajmowali ławki, niektórzy obserwowali bez zainteresowania, inni jakby żywili się cudzym nieszczęściem. Wśród nich, na swoim stałym miejscu, siedziała moja matka, jedyna znajoma twarz, która w tej chwili dawała mi odrobinę siły. Jej oczy lśniły cichym wsparciem, choć wyraz twarzy zdradzał ukryty niepokój. Po drugiej stronie sali wszedł on. Krzysztof. Ubrany nienagannie, drogi garnitur, lśniące buty, arogancka postawa, którą znałam aż za dobrze. Szło się za nim pewnością zwycięzcy. W jego spojrzeniu był błysk pogardy, okrutna pewność siebie, która zdawała się redukować wszystkich wokół do zwykłego pyłu. Nie był sam. Za nim szli jego rodzice sztywni, chłodni, patrzący na mnie, jakbym była oszustką próbującą ukraść coś, co nigdy nie należało do mnie. Kiedy sędzia wszedł na salę, wszyscy wstali. Serce waliło mi tak mocno o żebra, że bałam się, iż ktoś to usłyszy. Palce zacisnęły się kurczowo na skórzanej teczce, szukając oparcia, którego już dawno nie miałam. Krzysztof przemówił jako pierwszy. Jego głos był twardy i ostry. Wysoki sądzie, to dziecko nie jest moje. Ta kobieta chce tylko łatwych pieniędzy. Jego słowa odbiły się echem od ścian niczym wyrok. Nie płakałam. Nie zareagowałam. Tylko wzięłam głęboki oddech, czując w ustach gorzki smak wstydu. Szemranie na sali było nieuniknione. Usłyszałam stłumione śmiechy, złowrogie szepty. Wyrok zdawał się już zapaść, zanim w ogóle miałam szansę się bronić. Moja dusza krzyczała, ale usta pozostały zamknięte. Sędzia, mężczyzna w średnim wieku o surowym spojrzeniu, rzucił mi pytające spojrzenie. Czy chce pani odpowiedzieć? Drżącą ręką otworzyłam teczkę. Każdy ruch wydawał się obciążony latami bólu i upokorzenia. Ze środka wyjęłam tylko jedną, białą kopertę. Podałam ją urzędnikowi sądowemu, który następnie przekazał ją sędziemu. Sala pogrążyła się w ciszy. Nawet Krzysztof, który jeszcze przed chwilą uśmiechał się z pogardą, teraz wydawał się zaniepokojony moim spokojem. Sędzia otworzył kopertę i uważnie przeczytał dokument. Jego oczy szybko przesuwały się po linijkach tekstu, a usta ściągnęły się w wąską linię. Wreszcie spojrzał na salę i z powagą, z jaką wypowiada się słowa niosące ciężar prawdy, oświadczył. Test D N A wykazuje z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma i dziewięcioma dziesiątymi procent pewnością, że pan Krzysztof Kowalski jest ojcem dziecka. Uśmiech Krzysztofa zniknął.
Jego twarz zastygła, oczy rozszerzyły się ze zdumienia, a przez chwilę wydawał się mały, niemal niewidoczny w oczach tych wszystkich, którzy jeszcze chwilę temu byli świadkami jego arogancji. Szemranie powróciło, tym razem w zupełnie innym tonie. Spojrzenia pełne potępienia skierowały się ku niemu, ku jego rodzicom, ku całemu temu spektaklowi, który właśnie się rozpadał. Nie uśmiechnęłam się. Tylko opuściłam wzrok i wzięłam głęboki oddech, czując, że być może pierwszy raz od dawna sprawiedliwość była bliżej, niż kiedykolwiek się spodziewałam. Krzysztof próbował zareagować. Chciał coś powiedzieć. Wydobył z siebie tylko kilka nieskładnych słów, ale sędzia szybko go uciszył. Proszę mieć przyzwoitość i zamilknąć, panie Kowalski. Słowa sędziego rozbrzmiały jak moralny wyrok, którego sama nigdy nie potrafiłabym wyrazić tak trafnie. I tam, stojąc pośrodku tej zimnej sali, zrozumiałam, że ta bitwa jeszcze się nie skończyła. Prawda została ujawniona, to fakt. Ale droga do odbudowania mojego życia i życia mojego dziecka będzie długa, trudna i pełna nowych wyzwań. Wiedziałam w tamtej chwili, że najgorsze dopiero nadejdzie. Ale pierwszy raz od bardzo dawna wiedziałam też, że nie jestem już sama. Gdy niewygodna cisza zawisła nad salą sądową, moja myśl, niczym nieokiełznany koń, pogalopowała wstecz, powracając na kręte ścieżki, które zaprowadziły mnie aż tutaj. Poznałam Krzysztofa podczas szczególnie pięknej jesieni. Drzewa, przybrane w odcienie czerwieni i złota, zdawały się płonąć nad uliczkami małego miasteczka, w którym mieszkałam. Pracowałam na pół etatu jako bibliotekarka, a jednocześnie studiowałam zarządzanie na skromnym uniwersytecie, który mimo wszystko był dla mnie powodem do dumy. Krzysztof różnił się od wszystkich mężczyzn, których znałam, inteligentny, pewny siebie, obdarzony elokwencją, która sprawiała, że wierzyłam, iż wreszcie znalazłam kogoś gotowego zbudować ze mną wspólne życie. Przez pierwsze miesiące Krzysztof był nienagannym dżentelmenem. Kwiaty zostawiane dyskretnie pod moimi drzwiami, romantyczne liściki ukryte między stronami moich ulubionych książek, kolacje przygotowywane przy blasku świec. Wydawał się wyjęty wprost ze snu, tego ukrytego głęboko w duszy, o którym nie mówi się nikomu. Jednak ta doskonała fasada zaczęła powoli pękać, niemal niezauważalnie. Zaczęło się od drobnych uwag podszytych troską. Powinnaś ubierać się bardziej elegancko, powiedział pewnego dnia, spoglądając na moją prostą sukienkę krytycznym okiem. Zasługujesz na to, by wyglądać jak prawdziwa kobieta. Potem przyszły poprawki dotyczące mojego sposobu mówienia, śmiania się, a nawet chodzenia. Na początku przyjmowałam jego słowa jako rady kogoś, kto mnie kocha i chce dla mnie jak najlepiej. W końcu, kto nie popełnia błędów? Kto nie może się zmienić na lepsze? Prawdziwy Krzysztof objawił się w pełni w dniu, w którym powiedziałam mu, że jestem w ciąży. Pamiętam tamto poranne spotkanie z zatrważającą dokładnością. Siedzieliśmy przy kuchennym stole, a ja, z trzęsącymi się rękami, podałam mu test ciążowy. Czego oczekiwałam?
Może mocnego uścisku, słów wsparcia, uśmiechu zaskoczenia zmieszanego z radością. Co otrzymałam? Najzimniejszą ciszę, jaką kiedykolwiek poczułam. Położył test na stole, odsunął krzesło gwałtownym ruchem i spojrzał na mnie tak, jakby patrzył na obcą osobę, która wtargnęła do jego życia. Zrobiłaś to celowo, prawda? Oskarżył, nie zmieniając tonu głosu. Moje serce rozpadło się na tysiąc kawałków. Próbowałam tłumaczyć, pokazać mu, że nasze dziecko było owocem miłości i bliskości. Nie chciał słuchać. Wstał, wziął płaszcz i wyszedł, zostawiając za sobą jedynie echo zatrzaśniętych drzwi. Od tamtej chwili moje życie zamieniło się w pole bitwy. Krzysztof stał się chłodny, odległy, sarkastyczny. Nie tylko odsunął się ode mnie, ale także przeciwstawił mnie swojej rodzinie. Jego matka, kobieta o arystokratycznej postawie i lodowatym spojrzeniu, pewnego popołudnia zjawiła się w moim domu tylko po to, by jasno dać mi do zrozumienia. Nie myśl sobie, że zatrzymasz mojego syna taką historyjką. Jeśli będzie trzeba, poruszymy niebo i ziemię, by udowodnić, że jesteś zwykłą oportunistką. Wstyd i oburzenie paliły mnie od środka. Ja, która pragnęłam jedynie miłości i partnerstwa, teraz byłam przedstawiana jako pospolita awanturnica. Bez wsparcia, bez pieniędzy, dźwigając ciężar samotnej ciąży, byłam zmuszona porzucić studia. Zatrudniłam się w małym sklepie spożywczym, robiąc wszystko, by przetrwać. Każdego wieczoru moje ciało było wyczerpane, ale umysł nie ustawał w szukaniu wyjścia. Nie zamierzałam pozwolić, by okrucieństwo Krzysztofa i jego rodziny mnie pokonało. Poród był jednym z najbardziej samotnych momentów mojego życia. Nie było nikogo, kto trzymałby mnie za rękę. Nie było nikogo, kto dodałby mi otuchy. Ale kiedy usłyszałam pierwszy krzyk mojego syna, Jakuba, cały ból na chwilę zniknął. Przytuliłam go do piersi i w milczeniu przysięgłam, że nigdy nie zazna bólu odrzucenia, który był mi tak dobrze znany. Rzeczywistość jednak szybko przypomniała o sobie w brutalny sposób. Krzysztof nie pojawił się w szpitalu. Nie wysłał kwiatów. Nie zadzwonił ani razu. Przez miesiące próbowałam nawiązać kontakt w sposób cywilizowany. Chciałam tylko, by Jakub znał swojego ojca, by miał rodzinę, by nie nosił tych samych blizn co ja. W zamian otrzymałam ciszę. A gdy w końcu zwróciłam się o pomoc do sądu, spotkałam się tylko z pogardą. To w tym klimacie kłamstw i obojętności rozpoczęła się nasza sądowa batalia. Krzysztof nigdy nie chciał usłyszeć prawdy. Dla niego byłam jedynie błędem, który należało wymazać. A mimo to, nawet teraz, nie pragnęłam zemsty. Pragnęłam jedynie sprawiedliwości. Pragnęłam jedynie godności dla mojego syna. Teraz, patrząc jak kłamstwa Krzysztofa rozsypują się pod ciężarem niepodważalnego dowodu dna, czułam smutek, nie dla niego, ale dla wszystkiego, co utraciliśmy.
Wiedziałam jednak, że to jeszcze nie koniec. I że nowy rozdział, być może najtrudniejszy, dopiero się zaczynał. Po rozprawie uczucie ulgi, które na chwilę rozlało się po mojej duszy, szybko się rozwiało, zastąpione jeszcze większym strachem. Udowodnienie prawdy przed sądem nie oznaczało końca walki. Wręcz przeciwnie, to był dopiero początek nowego, trudniejszego etapu. Krzysztof, upokorzony na oczach wszystkich, opuścił salę rozpraw w towarzystwie swoich rodziców, z twarzą bladą od tłumionej wściekłości. Wiedziałam, że nie przyjmie porażki spokojnie. Pierwszy akt odwetu nastąpił szybko. Kilka dni później otrzymałam list od renomowanej kancelarii adwokackiej. W chłodnych, wyrachowanych słowach informowano mnie, że Krzysztof domaga się rewizji procesu, twierdząc, iż został wprowadzony w błąd i chce podważyć wyniki badań. Była to desperacka próba ratowania własnego wizerunku, lecz dla mnie oznaczała tylko jedno: więcej cierpienia, więcej bezsennych nocy, więcej kosztów, których nie byłam w stanie udźwignąć. Następne miesiące były czasem absolutnej rozpaczy. Mieszkaliśmy, Jakub i ja, w małym mieszkanku, jeden pokój z aneksem, którego czynsz pochłaniał niemal całą moją pensję. Za dnia pracowałam jako kasjerka w sklepie spożywczym, a wieczorami szyłam ubrania na zamówienie dla klientów, którzy płacili niewiele i wymagali zbyt wiele. Trudności finansowe były przytłaczające. Bywały noce, gdy jedynym posiłkiem była wodnista zupa, którą dzieliłam z synem. Bywały dni, kiedy pokonywałam kilometry pieszo, niosąc Jakuba na rękach, byle tylko zaoszczędzić na bilecie autobusowym, mimo że moje ciało było wyczerpane, a stopy bolały przy każdym kroku. Mimo wszystko nigdy nie przestawałam się do niego uśmiechać. Nigdy nie pozwoliłam, by poczuł, że w naszym domu czegoś brakuje. Jeśli brakowało pieniędzy, to miłości mieliśmy w nadmiarze. Jednak ciężar samotności był ogromny. Moi dawni przyjaciele oddalili się, wielu z nich pod wpływem oszczerstw rozsiewanych przez Krzysztofa i jego rodzinę. Miasto, które kiedyś wydawało się przyjazne, teraz szeptało oskarżenia na każdym rogu. Upokorzenia stały się codziennością. Pamiętam szczególnie jedno popołudnie, gdy odbierałam Jakuba z przedszkola. Jedna z matek, nieświadoma, że słyszę, powiedziała do drugiej. To ta dziewczyna, co próbowała wkręcić się w rodzinę Kowalskich. Biedne dziecko, odpowiedziała druga, rzucając mi spojrzenie pełne źle ukrytej litości. Ścisnęłam mocniej dłoń Jakuba i, z uniesioną głową, wyszłam z przedszkola, choć serce krwawiło. Ale było coś, czego nikt nie mógł mi odebrać, moja determinacja. Obiecałam sobie, że Jakub będzie miał lepszą przyszłość, że będzie wiedział, iż jego matka walczyła z godnością. Zapisałam się ponownie na wieczorowe studia z zarządzania. Zajęcia były trudne, godziny wyczerpujące.
Wielokrotnie zasypiałam nad książkami, pokonana przez zmęczenie, tylko po to, by obudzić się przy płaczu mojego synka. A mimo to podnosiłam się, zakładałam uśmiech na twarz i zaczynałam od nowa. Każda przeszkoda zostawiała nową ranę, ale też rodziła nową siłę. Nauczyłam się zamieniać pogardę w paliwo do działania. Przekształcałam wstyd w odwagę. A nade wszystko uczyniłam z Jakuba moją największą motywację. Jednak nawet największa siła nie mogła powstrzymać skutków ciągłej presji. Pewnej nocy, po długim dniu pracy i nauki, poczułam silny ból w klatce piersiowej. Świat wokół mnie zawirował gwałtownie i zanim zdążyłam poprosić o pomoc, upadłam na podłogę naszego maleńkiego mieszkania. Obudziłam się w szpitalnym łóżku. Lekarka była bezpośrednia, przemęczenie, niedożywienie, skrajne wyczerpanie. Musi pani odpocząć, ostrzegła. Inaczej nie starczy pani sił, by wychować syna. Te słowa dźwięczały w mojej głowie przez wiele dni. Jak mogłam odpocząć? Jak mogłam przestać walczyć, skoro wszystko w moim życiu zależało od tej walki? Wtedy zrozumiałam, że sama nie dam rady. Potrzebowałam pomocy. Potrzebowałam znaleźć sojuszników. Potrzebowałam, po raz pierwszy od bardzo dawna, zaufać komuś. I właśnie w tym momencie słabości pojawiła się niespodziewana szansa. Szansa, która jeśli tylko ją dobrze wykorzystam, mogła na zawsze odmienić los mój i mojego syna. Po fizycznym załamaniu, które zaprowadziło mnie do szpitala, zrozumiałam, że walka w pojedynkę to ciężar zbyt wielki nawet dla najsilniejszego ducha. Właśnie wtedy życie, ze swoją nieprzewidywalną czułością, postawiło na mojej drodze osobę, która zmieniła wszystko. Helena. Była pracownicą socjalną w szpitalu. Życzliwa twarz pośród wrogości, która mnie otaczała. To ona, widząc moją kartę pacjenta i brak jakiegokolwiek wsparcia rodzinnego, usiadła obok mnie i z niezwykłą cierpliwością wysłuchała mojej historii. Nie musisz dźwigać tego ciężaru sama, powiedziała, mocno ściskając moją dłoń. Te proste słowa przełamały mur, który budowałam wokół siebie przez lata. Po raz pierwszy od dawna płakałam, bez wstydu, bez strachu, że zostanę uznana za słabą. Helena nie poprzestała na słowach. Pomogła mi zapisać się do programu wsparcia dla samotnych matek, załatwiła stypendium, dzięki któremu mogłam kontynuować studia, i poleciła mnie do lepiej płatnej pracy administracyjnej. Dzięki niej nasze życie zaczęło się zmieniać. A jednak Krzysztof wciąż nie rezygnował z prób zniszczenia mnie. Nową rozprawę, dotyczącą ponownego ustalenia alimentów i opieki, wyznaczono na trzy miesiące później. Tym razem nie byłam już tą samą, przestraszoną kobietą, którą kiedyś znał. Teraz nosiłam w sobie cichą siłę i przekonanie, których nigdy nie byłby w stanie zrozumieć. Przygotowałam się jak do ostatecznej bitwy. Zebrałam dowody, zeznania, dokumenty.
Dokładnie rejestrowałam każdą próbę zniesławienia mnie przez Krzysztofa lub jego otoczenie. W dzień rozprawy ubrałam się skromnie, tak jak ktoś, kto nie musi niczego udowadniać, czarne spodnie, biała koszula i ta sama para butów, które nosiłam podczas pierwszej rozprawy. Nie potrzebowałam ozdób. Moja prawda była moją jedyną tarczą. Sala była pełniejsza niż wcześniej. Wiadomość o procesie z udziałem wpływowej rodziny Kowalskich rozeszła się szeroko, przyciągając ciekawskich i dyskretnych dziennikarzy. Krzysztof znów pojawił się z rodzicami. Wyglądał nienagannie, jak zawsze. Ale w jego oczach czaił się strach, którego nie potrafił ukryć. Sędzia, poważny, otworzył rozprawę. Tym razem Krzysztof poprosił o głos jako pierwszy. W chłodnym, wyrachowanym przemówieniu próbował przedstawić się jako ofiara, twierdząc, że próbowałam wyłudzić pieniądze od jego rodziny i że cała ta sprawa była jedynie sposobem na zaszkodzenie mu. Przedstawił wątpliwe dokumenty i zeznania przyjaciół, zmanipulowanych przez jego wpływy. Ten sam stary teatr. Te same kłamstwa, teraz wypowiadane z większą desperacją. Kiedy przyszła moja kolej, wstałam. Sala zdawała się skurczyć pod ciężarem ciszy. Wysoki sądzie, szanowni państwo, zaczęłam mocnym głosem. Przez lata byłam oskarżana, poniżana i oczerniana. Dziś nie stoję tutaj, by kogokolwiek niszczyć, ale by chronić prawo mojego syna do uznania i opieki. Podałam sędziemu teczkę ze wszystkimi dowodami. Wśród nich były zaświadczenia lekarskie, zapisy prób zniesławienia i, co najważniejsze, nowy test D N A, przeprowadzony w niezależnym, międzynarodowo certyfikowanym laboratorium. Sędzia przeglądał dokumenty przez kilka minut. Sala tonęła w napięciu, każdy oddech zdawał się być zbyt głośny. Gdy wreszcie podniósł wzrok, jego spojrzenie było twarde jak stal. Panie Krzysztofie Kowalski, nowe wyniki potwierdzają z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma i dziewięćdziesięcioma dziewięcioma setnymi procent pewnością, że chłopiec jest pańskim synem. Co więcej, przedstawione przez panią Nowak dowody jasno wskazują na próbę manipulacji i zniesławienia z pańskiej strony. Twarz Krzysztofa pobladła. Jego ojciec szepnął coś niezrozumiałe. Jego matka spuściła głowę, nie mogąc znieść wstydu. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Sędzia, w geście, którego nikt się nie spodziewał, orzekł, że oprócz alimentów Krzysztof musi również wypłacić odszkodowanie za doznane krzywdy moralne. Krzysztof, który zawsze wierzył, że stoi ponad prawem, został zmuszony nie tylko do uznania swojego syna, ale też do symbolicznego naprawienia godności, którą próbował mi odebrać. Na chwilę nasze spojrzenia się spotkały.
Jego było pełne czystego niedowierzania i bezsilnej furii. Moje emanowało absolutnym spokojem. Nie musiałam krzyczeć. Nie musiałam się mścić. Sprawiedliwość przemówiła za mnie. Ujęłam dłoń Jakuba, który przez całą rozprawę siedział cicho obok mojej matki, i wyszłam z sądu z uniesioną głową, czując, że każdy mój krok rozbrzmiewał nie tylko na korytarzach tego budynku, ale także na ścieżce całego mojego życia, życia, w którym nie było już miejsca na uległość ani strach. Jednak wtedy jeszcze nie wiedziałam, że Krzysztof nie pogodził się z porażką. Planował ostatni cios, taki, który mógł nie tylko zachwiać nowym życiem, które zaczynałam budować, ale zagrozić wszystkiemu, co kochałam. Wyrok sądu był dla mnie zarówno zwycięstwem moralnym, jak i praktycznym, ale w głębi duszy wiedziałam, że Krzysztof nie pogodzi się z porażką tak łatwo. I miałam rację. W kolejnych miesiącach zaczęły się ukryte groźby. Anonimowe telefony w środku nocy. Złośliwe spojrzenia dawnych znajomych, gdy przechodziłam ulicą. Subtelne plotki, rozsiewane w miejscach, gdzie pracowałam i studiowałam. Na początku się bałam. Obawiałam się, że koszmar, który sądziłam, że już się skończył, znowu zawładnie moim życiem. Jednak z czasem zrozumiałam, że strach był jedyną bronią, jaka mu jeszcze pozostała. I że jeśli mu na to pozwolę, cały mój trud pójdzie na marne. Postanowiłam działać. Z pomocą Heleny, pracownicy socjalnej oraz godnego zaufania prawnika, którego mi poleciła, udokumentowałam wszystkie incydenty i zgłosiłam sprawę na policję. Tym razem się nie ukrywałam. Nie błagałam. Formalnie zgłosiłam każdy akt zastraszenia. Kiedy Krzysztof otrzymał wezwanie, zrozumiał, że nie ma już przed sobą tej samej niepewnej dziewczyny, którą kiedyś znał. Stała przed nim kobieta ukształtowana przez ból, zahartowana przez przeciwności i wzmocniona bezwarunkową miłością do swojego syna. I wtedy w końcu odpuścił. Nie dlatego, że stał się lepszym człowiekiem, ale dlatego, że zrozumiał, iż nigdy mnie nie złamie. Krok po kroku w naszym życiu zaczęła gościć upragniona cisza. Ukończyłam studia z zarządzania z wyróżnieniem. Dostałam pracę w szanowanej firmie w mieście, co pozwoliło nam przenieść się do większego, prostego, ale ciepłego mieszkania. Jakub rósł zdrowy i szczęśliwy, otoczony miłością i pewnością, że jego mama zawsze będzie o niego walczyć. Każde drobne zwycięstwo, każdy jego uśmiech były dla mnie największą nagrodą. Patrzenie w przeszłość przestało boleć. Wręcz przeciwnie, stało się przypomnieniem o wszystkim, co przetrwałam i co pokonałam. Lata później, kiedy moje życie było już stabilne i spokojne, spotkałam Krzysztofa przypadkiem na miejskim placu. Był sam, przygnębiony, z oczami pełnymi cieni błędów, których nigdy nie potrafił uznać. Nie poczułam gniewu.
Nie poczułam litości. Poczułam tylko wdzięczność. Wdzięczność za to, że wszystko, co przeszłam, każda łza, każde upokorzenie uczyniły mnie tym, kim jestem. Silną kobietą. Zwycięską matką. I przede wszystkim osobą w pełni pogodzoną z samą sobą. Nauczyłam się, że nikt nie jest w stanie odebrać nam tego, co budujemy w prawdzie, wysiłku i miłości. Że nawet w najciemniejszych chwilach wciąż teli się w nas nadzieja, czekająca, by na nowo ją odkryć. Wśród największych niesprawiedliwości odnalazłam w sobie siłę, o której istnieniu nawet nie wiedziałam. Ból mnie nie zniszczył, on mnie ukształtował i sprawił, że zakwitłam. Nigdy nie pozwól, by kłamstwa i okrucieństwo innych definiowały to, kim jesteś. Bądź silny. Bądź wierny swojej prawdzie. I pamiętaj, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, światło, którego szukasz, już w tobie jest.